Teraz na chwilę obecną mamy zarejestrowaną polską spółkę jako Binance, Binance Poland i faktycznie te wpływy podatkowe są. Są to, wydaje mi się, znaczne wpływy podatkowe i to można sprawdzić nawet w opublikowanych sprawozdaniach finansowych, jakie to są kwoty, ale to są kwotki rzędu kilkudziesięciu milionów złotych. Więc a teraz pomyślmy, że gdyby globalna giełda zarejestrowała się w Polsce, to nie byłyby tylko wpływy z polskiej zarejestrowanej spółki, ale z działalności z całej Europy. To są setki milionów złotych, które mogą nas ominąć. I takie porównanie, które ja zawsze sobie wymyśliłem, jeżeli porównam tą naszą sytuację jakby Polski, porównując do innych krajów europejskich, jest taka, że to jest tak, jakby w całym świecie funkcjonowało tylko konie jako podstawowa metoda transportu i w pewnym momencie wymyślono silnik spalinowy. I teraz Polska zastanawia się, jak użyć tego silnika spalinowego do tego, żeby wyciągnąć z tego konia więcej, podczas gdy inne kraje europejskie już jeżdżą samochodami.